Hej, hej, ho, ho, ho!
Hej, hej, ho, ho, ho!
Ojej!
Jest leśniczy.
Czekaj, zawołam go jeszcze raz. Hej, hej, ho, ho, ho!
Hej, hej, ho, ho, ho!
Już wiem, kto to taki. To Kubuś Puchatek.
Kto taki? Nie znam.
Och, zapomniałem, że ty nikogo nie znasz. Kubuś Puchatek. Ale wiem co. Zrobimy. Tak jest, super. Właśnie, widzę, że wy wszyscy go znacie. W takim razie my z Czocherkiem schowamy się za górkę, a wy nic nie mówcie, że się schowaliśmy. Zrobimy mu psikusa.
Co takiego? Śmigusa, dyngusa?
Psikusa. Śmigus dyngus będzie.
Ho, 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 prosiaczku! O! Ale dziwna kraina. Ile dzieci! Dzień dobry, dzieci!
Dzień dobry.
Nie widziałyście? Nie widziałyście może prosiaczka? Przestraszył się słonia i <laughs> bryknął normalnie jak tygrysek. <laughs>
Nie
Nie wychylaj się, przecież prosiłem cię.
A kto tam się chowa?
Widać pupę.
Pokażcie się!
Ja się nazywam Lucjan Florek, a to mój przyjaciel
Prosiaczku, jak ty się zmieniłeś?
Ja nie jestem żadnym prosiakiem.
Ale nie denerwuj się, cały prosiaczek. <laughs>
Powiedz mu coś, bo nie wytrzyma.
A skąd masz takie ładne futerko?
z Ciuchlandu. Nowa dostawa była.
Co ty mnie wrabiasz?
Uspokój się, nie chcesz być w 100-milowym lesie. Wiesz, jaka to fajna kraina, prawda, dzieci?
Już to czuję.
A co wy tu szepczecie?
Nic nie szepczemy.
Pewnie ukrywacie przede mną miodek.
Nie, żadnego miodku nie ma.
Pokażcie, co tam macie.
Ja nie mam żadnego miodku. Chyba że ty masz miód w uszach.
Przestań! Myję coś.
Na pewno?
Tak, oczywiście, ja myję uszy codziennie.
No już ja was znam.
Ha, ale ty nie widziałam, żebyś dzisiaj mył.
A ty myłeś?
Ojej, jeszcze ktoś.
Ja wiem, to nie sowa, to na pewno prosiaczek. Coś mu się musiało stać. Ja muszę biec ratować prosiaczka. Pa, dzieci, pa!
Pa, pa!
Prosiaczku, prosiaczku!